Taką dosyć krętą, przynajmniej jak na razie, drogą wjechałem do Krzeszowic od strony miejscowości Siedlec. No i będę chciał się dostać do drogi krajowej numer 79. Tutaj oczywiście w Krzeszowicach wszystko. Jadę bez nawigacji, tak więc no muszę tutaj wzmożyć czujność, jeżeli chodzi o oznakowanie, aby sobie wyłapywać <clears throat> drogowskazy, które ewentualnie do drogi 79 mnie doprowadzą. Na razie nigdzie oznakowania na drogę 79 nie widzę. Więc na razie przyjmuję, że jadę cały czas prosto. I znowu mam teraz podjazd pod górę. Muszę przyznać, że ta droga taka dość ciekawa. Nie powiedziałbym, że jest technicznie trudna do przejazdu, ale no może pewne trudności sprawiać. No i dojeżdżamy. Jadę drogą z pierwszeństwem. Nie mamy na razie żadnego oznakowania, więc ja tutaj pojadę w lewo, tak jak pierwszeństwo mnie prowadzi. To jest, tak bym powiedział, jazda na nos, że w takiej niedużej miejscowości pierwszeństwo raczej będzie prowadziło gdzieś, powiedzmy, w kierunku centrum. Czy trafię, czy nie, zaraz zobaczymy.
Ale myślę, że tak. Tak mi się wydaje, że jestem gdzieś w okolicy, powiedziałbym, centrum Krzeszowic. Jakiś drogowskaz tutaj dostrzegam. Dworzec jest w lewo, Jerzmanowice są w prawo. Idziemy w lewo, w stronę dworca. No ja dalej jestem w Krzeszowicach i powiem szczerze, ten wybór, żeby na poprzednim skrzyżowaniu skręcić w lewo, był dobrym wyborem. Zobaczmy kolejne skrzyżowanie. Już dworzec mam na wprost, a drogę krajową 79 mam w lewo oraz w prawo. Ja zamierzam jechać w stronę Jaworzna, więc w kierunku Trzebini. Co za tym idzie, będę skręcał w prawo. Skrzyżowanie z ogólną sygnalizacją. Czyli po skręcie będziemy ustępować pieszym na drodze 79.
Pierwszym, drugim, trzecim.
Jest zielone. Nie wiedzieć czemu. I dotarłem, proszę bardzo, na drogę krajową 79.